Kolejna część naszego podsumowania roku dwa tysiące dwudziestego czwartego, jak widzicie po tytule, będzie to muzyka. Top dwadzieścia albumów muzycznych roku dwa tysiące dwudziestego czwartego. Ale jeszcze przed tym chciałbym wspomnieć o wyróżnieniach i wyróżnić parę epek, parę tytułów. Dobra, więc najpierw epki. Absurdalia autorstwa Wrony, bardzo fajny punk rock. Epka Komputer Franka Warzywa i Młodego Buddy. Bardzo zabawne, ciekawe, ciekawe, ciekawa rzecz. Scarlet to Clot Doja Cat, czyli rozszerzenie jej poprzedniego albumu. Poprzedni album nie był za dobry według mnie, w sensie jakoś niespecjalnie mi się podobał, ale to rozszerzenie, te dodatkowe chyba siedem utworów były naprawdę czymś ciekawym i różnorodnym i jeśli jesteście fanami Doja Cat, to myślę, że powinniście to sprawdzić. I dwa albumy, które nie dostały się na listę, ale były czymś takim dobrym, przyjemnym w ubiegłym roku, czyli album Billie Eilish, Hit Me Hard and Soft. Wyróżniam go też również, bo wiele utworów z tego albumu no, stało się wiralowe, więc stały się wiralowe, więc, więc ciężko mi też o tym nie wspomnieć, a sam album nadal mi się podoba. Również wspomnę o nowej płytce Linkin Parku From Zero z nową wykonawczynią. Przejdźmy jednak do naszej top dwudziestki. Na miejscu dwudziestym Psychomachia autorstwa Bażanta. Bażant to taki undergroundowy, hip-hopowy artysta i wyszedł w tym roku z nowym albumem, który skręca w okolice punk rapu, powiedzmy. Chyba tak to można nazwać. Pierwsze dwa albumy również były naprawdę super. Jeśli ich nie słyszeliście i w ogóle nie słyszeliście o Bażancie, to powinniście je sprawdzić, ponieważ pierwsze dwie płytki stanowią bardzo ciekawe, bardzo ciekawą wiwisekcję polskiego społeczeństwa w bardzo taki subtelny sposób, z bardzo taką przystępną formą. Natomiast w Psychomachii Bażant idzie w kompletnie odmiennym kierunku i uważam to za kierunek równie dobry i bardzo ciekawy i z naprawdę fajnymi, yy, chwytliwymi utworami, pełne takiej yy, studenckiej, yy, pełne takiego studenckiego szaleństwa. Miejsce dziewiętnaste Blue Lips yy, autorstwa Schoolboy Q.
Wspominałem chyba w którymś odcinku o tym albumie. Przede wszystkim to, co jest chyba najlepsze i to, co sprawia, że jakoś myślę o tym albumie, to realizacja. Jest ona bezbłędna, jest w tak fajnym tonie, tak głośna, tak przesterowana, ale tak celowo przesterowana. Kurczę, wracam do tego albuma myślami, albumu myślami ba- bardzo często i wywołuje u mnie bardzo duże emocje. Miejsce osiemnaste. Organic Human y, Kukona. Z Kukonem raz się lubię, raz się nie lubię, ale na tym albumie zdecydowanie się lubię. Różnorodne rzeczy, od jakichś tam miłosnych ballad, po bardzo melancholijne utwory wspominające dzieciństwo, po naprawdę twardy, szczery, brudny rap, drillowy, niedrillowy, różny. No jest tam dużo do popatrzenia, posłuchania. Miejsce siedemnaste. Cowboy Carter, Beyoncé. No, nie spodziewałem się, że dwa tysiące dwudziesty czwarty rok przyniesie mi album Beyoncé, który będzie jakby zwarty w konwencji country. I jest to ciekawa droga i wydaje mi się, że w ogóle eksperymentowanie Beyoncé na przestrzeni różnych albumów jest wręcz niebywałe, a może nawet wskazane. Cowboy Carter, bardzo dużo mocnego wokalu Beyoncé, który, jak wiemy, sprawdza się wspaniale. I y, trochę dekonstrukcja gatunku, jakim jest country. Country, którego nie do końca lubię, bo uważam, że jest to gatunek, który brzmi w bardzo podobny sposób, w sensie tak muzycznie, nie? A tutaj Beyoncé zmienia coś w tym i dodaje szczypty siebie, swojego wokalu, swojego głosu, swoich tekstów. Mamy cover też znanych utworów, jak e, przykładowo Jolene, gdzie jakby też Beyoncé wprowadza pewne zmiany w tekście, żeby pokazać, że ten utwór jest troszeczkę jej takim wkładem. Miejsce szesnaste. Era czterdzieści siedem Okiego. Yy, przesłuchałem ten album po raz pierwszy kiedyś tam, w roku dwa tysiące dwudziestym czwartym i yy, był okej, ale nie dotknął mnie jakoś bardzo, ale postanowiłem powrócić do niego i nie żałuję, ponieważ o wiele bardziej doceniłem to, w jaki sposób Oki bawi się swoim stylem narracji, stylem rapowania, to jak szybki jest w tym wszystkim, to jak dobrze zrealizowane są po prostu te utwory i to jakie fajne fity ma jakby na całym tym krążku. No i tekstowo, tekstowo bardzo fajnie, wiecie, bawi się tą grą słów i w ogóle, i mam wrażenie, że w ogóle te teksty są zabawne, nie bo są głupie, tylko są zabawne, bo to jest, wiecie, taka przemyślana gra słów. Słucha się tego cholernie dobrze. Miejsce piętnaste, King of Mischievous South Denzela Curry'ego. Mały disclaimer, słuchałem tego albumu, nie podobał mi się aż tak. Wróciłem do niego, jestem w nim zakochany. Głośne, szalone, szybkie, hip-hop, trochę po staremu, trochę po nowemu, ale na pewno bardzo wiercający się w banie. Miejsce czternaste, Imaginal Disc, Magdaleny Bay. Narkotyczny indie pop, czyste doznanie, czuje się chyba każdy utwór, każdą możliwą cząsteczką ciała. Niesamowita rzecz, naprawdę napakowana dziwną, taką fajną energią, z bardzo surrealistycznym tekstem. Miejsce trzynaste, Loss of Life, M G M T. M G M T, jakie jest, każdy <laughs> widzi. Różnorodne zawsze gatunkowo i na tym albumie również skręca w bardziej chillowe, spokojne klimaty. Na pewno album, który w większości powinien się spodobać. Mało jest tam mm, szaleństwa, które M G M T chyba zazwyczaj oferuje w swoich utworach. Raczej właśnie taki spokojny, alternatywny rock, pop, coś w ten deseń. Miejsce dwunaste, Ultra osiemdziesiąt pięć Logica. Z Logiciem nie zawsze miałem po drodze. Z perspektywy czasu raczej uznałem go za rapera, którego słuchałem w gimnazjum i po gimnazjum się z nim rozstałem, ale wróciłem. Wróciłem odbudować relację z Logiciem i Ultra osiemdziesiąt pięć mi bardzo w tym pomogło, ponieważ uważam, że jest to album napakowany bardzo dużą ilością pozytywnej treści. Treści hip-hopowej, treści, która może być dla kogoś drogowskazem, jak przeżyć to życie i jak po prostu się nie martwić różnymi rzeczami. Też na plus zasługuje to, że Logic zrobił z tego koncept album, gdzie stara się opowiedzieć jakąś historię, która ma swoje momenty humorystyczne, momenty emocjonalne. Bardzo mi się ten projekt miło słuchało. Miejsce jedenaste. Grzybnia autorstwa Błoto. Psychodeliczny jazz. Psychodeliczny jazz, który, w którym każdy utwór tego albumu jest nazwany jakimś grzybkiem i Wiecie, to są grzyby trujące bądź jadalne, ale tak szczerze powiedziawszy, no każdy z tych grzybów mógłby być również psychodelikiem, bo to, to jak dziwaczne i czasami nawet niepokojące dźwięki wydobywają się z tych utworów, jest po prostu zatrważające i wręcz yy, niebywałe. I polecam wam bardzo dla czystego doznania muzycznego sprawdzić sobie Grzybnie Błoto. Miejsce dziesiąte. Big Idea. Remi Wolf. O, Big Idea. To jest album, na który trafiłem trochę przez przypadek, ale jest tak milusi, tak bardzo przypomina wakacje. Tak bardzo słuchając tego albumu yy, mam w głowie, wiecie, nie wiem, siedzenie na leżaku, na jakiejś plaży, popijanie jakiegoś yy, drineczka z palemką. Nie wiem, jakby jest to czysta frajda, chociaż czasami Remi Wolf śpiewa tam o naprawdę takich balladach miłosnych i raczej jest to taki miłosny, powiedzmy, miłosny album. To jednak ma w sobie bardzo dużo takiego, takiej dziecięcej radości i <laughs> uwaga, lesbijskiego szaleństwa, można by to, tak, tak bym to nazwał. I kocham to, uwielbiam ten album. Jest naprawdę super, kolorowy, energiczny, ciepły, melancholijny też, ale kurczę, kocham, kocham, ko- kocham, kocham Remi Wolf, kocham Big Idea, musicie sobie to sprawdzić. Miejsce dziewiąte, album Clancy, twenty one Pilots. Album Clancy, który bardzo, y, mam wrażenie, rozwścieczył chyba paru fanów twenty one Pilots, ponieważ chłopaki z dwudziestu jeden Pilotów zapowiadali, że będzie to album, który domknie parę, w sensie domknie tą całą historię, którą zaczęli od Blurry Face'a, a ostatecznie nie wszyscy się zgadzają z tym, czy, że, w sensie nie wszyscy uważają, że ta historia została odpowiednio domknięta w tym albumie. Wiecie co, nie mnie to oceniać, ja po prostu dostałem bardzo dobry dźwiękowo album, który też ma naprawdę fajne, zabawne teksty, pełne yy, różnego stopnia emocji, od jakichś ballad miłosnych po yy, szalone utwory wspominające lata młodzieńcze. Naprawdę jest to fajna odskocznia od albumu The Trench, które jednak był, no nadal jest według mnie najlepszym ich albumem, ale był to album, który bardzo mocno wchodził w takie tematy, wiecie, depresji i tego typu rzeczy. Natomiast ten album, mam wrażenie, że jest czymś pomiędzy i stara się być, wiecie, takim radosnym promykiem nadziei, ale też stara się poruszać też poważne tematy i myślę, że ten miks sprawia, że Clancy tak bardzo mi przypadło do gustu i mam wrażenie, że ze wszystkich albumów twenty one Pilots właśnie Clancy jest najbardziej catchy. Przejdźmy do miejsca ósmego, czyli The Grind. O co chodzi?
O co chodzi? To obok Okiego według mnie topka tych mainstreamowych raperów nowej fali. O co chodzi? Ma utwory, które są tak wypełnione po brzegi fanem, frajdą, cholernie, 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 cholernie dobrą realizacją. Te, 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 te utwory są naprawdę dopieszczone, tak warstwowo tam się tyle rzeczy dzieje dźwiękowo. I The Grind jest tego dowodem. To jest chyba album, który miałem bardzo dużo razy na zapętleniu i chyba każdy utwór mi się podoba na tym albumie. Też bardzo dużo dobrego robi temu albumowi to, że każdy z tych utworów nie jest za długi, przez co słucha się tego albumu od tak, przez co te utwory cały czas sprawiają frajdę, yy, przez co do, dobrze się bawisz na tym albumie, po prostu. Ten album to dobra zabawa, ale dobra zabawa pomieszana bardzo sprawną grą słów autorstwa Janka i innych ciekawych zabiegów stylistycznych, formalnych czy narracyjnych. Miejsce siódme. Prelude to Ecstasy autorstwa The Last Dinner Party. The Last Dinner Party, czyli zespół kobiet, które grają rocka i to takiego naprawdę fajnego, power-upowego rocka. Duża ilość energii i też, kurczę, to jest tak catchy album, dający sporo frajdy, zarówno w warstwie tekstowej, jak i tej, tej dźwiękowej. Yy, bawiłem się fenomenalnie i mam nadzieję, że ich debiut, czyli właśnie Prelude to Ecstasy, będzie tylko początkiem ich naprawdę dobrze zapowiadającej się kariery. Wspaniały album. Polecam każdemu, kto rocka lubi, ale też kto rocka nie lubi. Miejsce szóste. Chromakopia Tylera, the Creatora. No Tyler wyskoczył z tym albumem yy, bardzo niespodziewanie. Chyba nikt się nie spodziewał, że w ogóle ten album wyjdzie. Znaczy, ja trochę spekulowałem, że Tyler może, wiecie, wydać ten album, ale nie zakładałem, że Tyler wyda zapowiedź albumu i za dwa tygodnie ten album wyjdzie i pobije jakieś naprawdę chore liczby na streamingach. Chroma, Chromakopia jest kolejnym projektem Tylera, kolejnym projektem, który stara się eksperymentować w stylistyce, w gatunku i chyba pierwszym tak bardzo osobistym projektem Tylera. Ludzie porównują ten album, album do mister Morale and Big Steppers Kendricka Lamara. Nie wiem, na ile to porównanie jest słuszne, ale wiem, że jest to album, który naprawdę wzbudza ciekawe emocje i stanowi naprawdę ciekawy przykład muzycznego storytellingu.
Kurczę, naprawdę chwyta mnie za serce ten album, i, ale też sprawia mnóstwo frajdy przy utworach, które, które tę frajdę mają sprawiać. Yy, szalony, tak jak cały Tyler, the Creator. Szalony, bardzo szczery, tak jak cały Tyler, the Creator. No, to jest Tyler, the Creator album, tak, czyli pełna szczerość, pełne szaleństwo, pełen Tyler na pełnej. <laughs> Uwielbiam Tylera i wiem, że każdy jego kolejny projekt, na każdy jego kolejny projekt można czekać z wypiekami na twarzy i chromakopia jest na to dowodem. Miejsce piąte. No Hands, Joey Valence and Brat. <laughs> Oh, brak mi słów, jakby No Hands to jest najbardziej e, dziwny album z tego zestawienia, bo totalnie nie traktuje siebie na poważnie. W sensie No Hands to dla mnie jest taki tribute dla starego hip-hopu. Tylko z naprawdę <laughs> bardzo głupimi, celowo samoświadomo, samoświadomie głupimi tekstami, które są tak cholernie zabawne, że no, słuchanie tego albumu to słuchasz z bananem na twarzy. No, pamiętam, jak słuchałem w pociągu ten, ten album, to, to myślałem, że posikam się ze śmiechu. Jakby No Hands to jest zdecydowanie <laughs> album, który polecam wam, jeśli macie zły humor. Jeśli lubicie stary hip-hop, No Hands rozwali wam banie, w sensie tak tekstowo, muzycznie też, zresztą tam nie mogę pojąć jakby tego, że ten album istnieje. Jakby kocham ten album. Kocham to, jak bardzo jest zanurzony w starym hip-hopie i jak bardzo daje mu tribute, ale też przy okazji bawi się tym gatunkiem, z naciskiem na słowo bawi. No, wow. Miejsce czwarte. I Lay Down My Life for You, JPEGmafia. Tak, tak wstawię tylko taką wstawkę, że JPEGmafia będzie na Openerze i ja muszę tam być <laughs> dla JPEGmafii. I I Lay Down My Life for You to jest szaleństwo. Szaleństwo, kolejne szaleństwo na tej liście. Szaleństwo tekstowe, szaleństwo muzyczne. Ciężko w ogóle wstawić tutaj łatkę albumu hip-hopowego, albumu rapowego, bo JPEGmafia, mam wrażenie, wychodzi trochę poza to i kurczę, dobrze, że wychodzi poza to, bo robi coś naprawdę oryginalnego na tle um, całej, całej tej areny hip-hopowej. Kurczę, dużo razy słuchałem już tego, tego albumu i nie mogę pojąć, jak genialny i jak kontrolowany chaos to jest. To jest chaos, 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 który polubicie. Nie zawsze lubię chaos, ale w przypadku JPEGmafii ubóstwiam, ubóstwiam chaos. I I Lay Down My Life for You to jest czysta, czysty, nie wiem, hip-hopowy, rapowy, alternatywny chaos. Brak mi słów po prostu nad zajebistością tego krążka.
Miejsce trzecie Wild God Nicka Cave'a and the Bad Seeds. Uuu, to jest, to jest album poezja. To jest album, album, którego nie można, nie można słuchać w pośpiechu. To jest album, który musicie, wiecie, siąść sobie na spokojnie, zaparzyć jakąś herbatę albo cokolwiek do picia i oddać się temu w tych czterdziestu do pięćdziesięciu minutach. Wracam tylko do pojedynczych utworów, ale jako do całości to traktuję to jako pe- pewnego rodzaju rytuał, nie? W sensie klikasz pierwszy utwór, zaparzasz sobie herbatkę i słuchasz tego, co tam się dzieje, a dzieje się dużo. Surrealistyczne teksty, piękne teksty, tro- trochę jak poezja. Mam wrażenie, że ten album z tych wszystkich, które tutaj się pojawią, jest z kolei najbardziej poetycki. Najbardziej dotyka mojej takiej muzycznej duszy. Czuję tą wrażliwość po prostu Nicka Cave'a z jego bardzo mocnym, specyficznym głosem. Miejsce drugie G N X Kendricka Lamara. No oczywiście. No, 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 no oczywiście. No oczywiście, że musiał się pojawić Kendrick. Kendrick Lamar jest boogeymanem nie tylko dla pewnego osobnika z Kanady, ale również chyba dla słuchaczów. To jest człowiek, o który... Powiem tak, Kendrick Lamar to jest gość, który w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku chyba był słyszalny w każdym miesiącu. W sensie w każdym miesiącu Kendrick Lamar coś odwalił, mam wrażenie. W sensie mam takie poczucie, nie wiem czy tak było, ale tak czuję, jakby Kendrick Lamar przez ten beef i przez ten album po prostu jego, to, to był jego rok. To był dosłownie rok Kendricka Lamara. I G N X jest jego, uwaga, spoiler, kolejnym genialnym wręcz krążkiem. Nie dobrym, nie solidnym, po prostu wspaniałym, wręcz ocierającym się o arcydzieło. Ja nie wiem, jak to ten człowiek robi, że on ma czas na toczenie jakiejś wojny z Kanadyjczykiem, plus wydanie albumu, który jest jakby dopracowany, dopieszczony. Tekstowo trzyma się kupy i ma na siebie jakiś pomysł. I choć G N X jest najmniej konceptualnym albumem, bo jak wiecie lub nie, każdy album Kendricka miał jakiś koncept, czy to koncept filmu, czy to koncept książki, jak jego pierwszy album Section osiemdziesiąt. Tak G N X mam wrażenie, że ma tylko jakąś taką strukturę, ale nie jest do końca koncept albumem. Nie przeszkadza to w zupełności, ponieważ każdy z tych utworów, które są prezentowane, To jest banger. To jest album wypełniony bangerami. Od bangerów spokojnych z featem S Z A, S Z A po bangery wypełnione ym, raperami z zachodniego wybrzeża. Utwór Reincarnated to według mnie jeden z jego najwybitniejszych utworów w historii jego kariery muzycznej, więc słuchajcie, jeśli jakimś sposobem was ominął G N X, sprawdźcie to, bo warto. Miejsce pierwsze, Brat, Charli X C X. Jakby, wiecie, to, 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 to chyba tak, tak jest sens to rozwijać. Jakby mam wrażenie, że chyba od momentu, gdy ten album wyszedł, to chyba w każdym miesiącu w pewien sposób zachwalałem i, i uwielbiałem Charli X C X. No, nie, nie chce mi się tego tłumaczyć, dobra? Jakby sam fakt tego, że daję Charli X C X wyżej od Kendricka Lamara, to też już o czymś świadczy. Brat to po prostu frajda. <laughs> Duża ilość frajdy, dużo ilość szaleństwa, znowu szaleństwo w ogóle mam, nie, musicie liczyć, ile mówię słowo szaleństwo w tym, w te, w tej części podsumowania. Brat. No, nie, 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 jakby nie będę, nie będę się powtarzał. Brat jest, brat jest zajebisty. Brat jest zajebisty i, i to wam tylko wystarczy. Po prostu Brat Supremacy. Sam fakt tego, że miałem okazję doznać Charli X C X na żywo, to też dużo robi temu albumowi na pewno. Yy, tak, no, to by było na tyle, <laughs> jeśli chodzi o muzykę. Yy, moje top dwadzieścia yy, albumów, płytek tego ubiegłego roku. Yy, to był naprawdę bardzo dobry rok pod względem muzyki i mam nadzieję, że dwa tysiące dwudziesty piąty będzie tak samo dobry, a może nawet lepszy. Widzimy się już za niedługo w kolejnym podsumowaniu. Pa, pa!